A ty nie pijesz sam z siebie, silna wola? Jak sobie to tłumaczysz? Ja już sobie nic nie tłumaczę, ja po prostu nie piję, bo nie mam takiej potrzeby, żebym pił alkohol, w ogóle mnie do niego nie ciągnie. Natomiast to w ogóle silna wola tu nie ma nic do rzeczy. Ja nie piję ponad dziewięć lat i za jednym razem rzuciłem i papierosy, i alkohol i to nie ma nic tutaj do rzeczy, żadna silna wola, no bo jaka silna wola? To co, postawisz, będziesz ciągle w tych samych, sam, w tych samych schematach, czyli będziesz spotykał się ciągle z tymi samymi znajomymi, będziesz opowiadał ciągle o to, jak to nie było fajnie, kiedy wypiłem, kiedy to zrobiłem, tamto zrobiłem, ile to ja nie wypiłem, to ty nigdy z tego nie wyjdziesz. Tak samo jak będziesz cały czas mówił do siebie, że jesteś alkoholikiem. Oczywiście na początku musisz wiedzieć i uznać to, że ty jesteś, ale jak jesteś, już wiesz o tym, że masz problem i nie możesz pić, to po cholerę o tym cały czas gadać i w tym tkwić. Zmieniasz po prostu myślenie, stajesz się nową osobą. Mi już alkohol do niczego nie jest potrzebny. Ja mam lepsze życie bez alkoholu. I wtedy przestajesz myśleć też o nim. Oczywiście to wymaga czasu, ale stajemy się nową osobą. I spróbuj zatrzymać silną wolą sraczkę. Zobaczymy, jak ci pójdzie.